Maszerują chłopcy, maszerują, emozomo wojsko, równy krok. Nyski pełne gliny, sukinsyny, nienawistne miny, tępy wzrok. Idą do boju, gdy partia ich śle, to zbrojne jej ramię i męstwo. Poznań, Wybrzeże, Wujek oraz Piast, zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo. Poznań, Wybrzeże, Wujek oraz Piast, zwycięstwo, zwycięstwo, zwycięstwo. Maszerują chłopcy, maszerują, w białołęckich murach dudni krok. Solidarni, zwarci, ekstremalni, zmierzwione czupryny, dumny wzrok. Spacer w prostokącie, piętnaście na pięć i druty kolczaste nad głową. I tylko te kroki wciąż jeszcze tak brzmią, miarowo, miarowo, miarowo. I tylko te kroki wciąż jeszcze tak grzmią, miarowo, miarowo, miarowo.